Bo to trzeba, to trzeba. Gadamy o tym, to musimy to opisać. Au, orły. Chcę, żeby cała Polska to słyszała. Jestem tutaj z Antkiem. Antek, siemanko.
Siema, mordeczko.
Jest Witek, jest ja, jest Czoko. I ten. Tam była sytuacja, o której tam część z nas słyszała, nie? Tam była sytuacja w Opolu. Tam byli, kurwa, miałem bilet, miałem fucking bilet, nie? Banda upa, jakaś fucking starsza kobieta, chuj mnie obchodzi, była kobieta czy facet, kurwa, fucking, to nie jest ważne. Ważne jest, jakie ma podejście do człowieka, nie? Ona w ogóle zaczęła fucking mi ten, ja mówię, zaczęła mi, weszła do mojego wagonu i zaczęła mi tam fucking po ukraińsku mi, kurwa, jakąś śpiewkę, jakąś żygowinkę puszczać, kurwa, coś tam, coś tam się jej nie powiedział. Jak tylko słyszałem tą ukraińską żygowinkę i kurwa, żadnej uprzejemności, nic. Powiedziałem, niech pani fucking wyjdzie mi z wagonu, nie? Ja sobie pani tutaj nie życzę, mam wyjebane. Niech pani idzie po kanara, to gdzie, a gdzie, что, что, что? Fucking szoszon jebany. Mówię, kurwa, i niech pani idzie do kanara, kurwa, niech kanar panią przesiedli, pani tutaj nie siada, chuj mi opowie, albo niech on mi znajdzie, niech kanar znajdzie mi miejscówkę, gdzie mam, kurwa, fucking ten. Ja z panią tutaj sobie, no, to zrobiła taką zadymę, kanar zaraz przyszedł, kurwa, fucking kanar złowrogo nastawiony do mnie, za coś tam, chuj wie, o co mnie napierdoliła. Ale ona szmata, szmata, chuj, nie obrażamy pań, a tym bardziej starszych pań, nie? Ale ten, ona szmata, nie? I ten kanar do mnie bije, ja, Polak, nie? Poza nią wszyscy Polacy. Mówię mu, żeby się odpierdolił, nie? Że mnie zostawił. Mówię, ja mówię, kurwa, fucking mam bilet, sprawdzałeś mój bilet, mówię, kurwa, fucking odjeb się, nie? Co ty chcesz ode mnie, człowieku? Później ci sokiści wbijają się. Wszystko się dzieje w Opolu. Orły z Opola słyszeli o tym, ode mnie, fucking twarz w twarz. Jak ci tam sokiści wbijają, kurwa. Tam słowo w słowo, nagle fucking te, nie? Nagle bransolety mi zakładają na ręce, ręce mam od tyłu, już bransolety mam na ręce, a jeden z tych sokistów, cwel jebany, kurwa, uruchamia się, chuj, Alicja, niech słyszy, niech Polska słyszy. A jeden z tych sokistów widzi, że mam bransolety na ręce i z dystansu tak 2 metrów mi, kurwa, tym gazem po oczach. Przecież do dzisiaj już to zmyłem wiele razy, nie? Ale jeszcze mam, jeszcze mam. Nie chcę nawet do oka dotykać, bo kurwa, znowu zacznie swędzić mi gazem po twarzy. A ja do niego mówię, nie, ja tak zamkłem to oko i mówię, ty cwelu jebany, do niego mówię, nie? Mówię, ty fucking frajerze jebany, ta. No to mnie tam poturbowali lekko, to tego. I zgadnijcie co? Włączyłem to, żebym wam powiedział ostatecznie, co się wydarzyło na końcu. Tak, jestem wolny, to nie jest ważne. Ważne jest to, wiecie, kto mnie uratował? Przed tym wszystkim? Polska policja z Opola. Polska policja. Czujecie? Wiecie, jakie ja mam podejście do psów, do systemu, do policji? Nie?
Wszyscy wiemy dobrze, ile krzywdy mi wyrządzili policja tam w Kanadzie, nie? Ze względu, że co? Że małżonka sobie nie życzy ta, żebym ja, była małżonka, żebym ja nie miał relacji, te kontaktu z dziećmi moimi, z Mikołajkiem i z Olusiem. Au, Bobarski tatuś was pozdrawia, kocham was bardzo. I ten, wiemy, jak oni tam, także do policji ten, a tym bardziej wiemy, jak każdy Polak, nie? A tym bardziej każdy orzeł, jakie ma podejście do policji, ogólnie światowej. Ale uwierzcie mi, to nie jest pierwszy raz, gdzie polska policja, nie? Na moich oczach, nie to, że ja coś słyszałem, nie? Tylko że na moich oczach są bardzo, bardzo sprawiedliwi. No. Także chciałbym podziękować temu sierżantowi odgórnie. Nie zapytałem jego imię czy ten, ale ta, on się wyznaczył z klasą. Chciałbym podziękować. Dziękuję ci, morda, za to w Opolu, że nie mnie, ja nie potrzebowałem, żebyś mnie ratował, że uratowałeś tego sokistę, co mi kurwa fucking ten, a tym bardziej, że uratowałeś tą bandę upa, kurwa, tą Ukrainkę, kurwa, mać fucking zajeb, fucking, ta, dobra, kończymy, trzymajcie się, orzełki, au.